Grajmy dalej. O, z rodakiem gramy. Kurczę, no to jak słucha, to trochę lipa, nie? Jak to komentować teraz? Tak, partia hiszpańska. Spróbujmy partię hiszpańską. No i tyle mogę powiedzieć, nie? No i cofam się gońcem na A4, bo mi zaatakował pionka. B5. B5 zgodnie z teorią jest ruchem przedwczesnym, ale o tym może później. Goniec B7 też mi się wydaje podejrzane. Coś to było nie halo z tym. Nie ma go na streamie pod tym nickiem, ale nigdy nie wiesz, kto tam wiesz. Ściany mają uszy. To ja? Nie wierzę ci. Skupiam się na grze, no liczę wariant sobie. Ale nie mogę powiedzieć jaki, bo nie. Bo jeszcze słucha. Coś tu trzeba szarpnąć chyba, tak mi się zdaje. Coś to skrzydło hetmańskie za szybko się tam rozwinęło u czarnego. Uuu. To wygląda jak jakiś kontrgambit potężny. Dobra, myślę, że mogę komentować. Tutaj plan był taki po prostu, że na skoczek bije D4, skoczek bije E5 albo goniec bije F7, król F7, skoczek E5. Ależ potężne kombosy. A po E bije D4 skoczek G5 może nawet z atakiem na F7. Bardzo wrażliwy punkt. Tutaj koordynacja białych figur. Gońca na B3, skoczka na G5. Myślę, że byłaby już nie do pokonania. Natomiast po D5, no cóż, czymś trzeba zbić, albo gońcem, albo pionkiem. I naprawdę obie opcje wyglądają dobrze.
No coś trzeba wybrać. I najlepiej ten wybór potem umieć uzasadnić, żeby nie było, że zgadywałem. Chyba gońcem, kurczę, fajnie ten goniec wygląda na D5. Aktywna figura. Strzela w skoczka na C6. Strzela w punkt F7. To są naprawdę dobre informacje. Zamyślił się rywal. Czyżby kolejny zawodnik, który popełnił babola i troszeczkę za późno ogarnął? To związanie po tej przekątnej na pewno nie jest fajne dla czarnego. Fakt, że król cały czas stoi w centrum, też nie jest na pewno przyjemnością wielką. No i czekamy, czekamy, słuchajcie. Czyli co, Joelu drogi, już się oduczyłeś, tak? Nauczyłeś się, że trzeba myśleć przed popełnieniem błędu, a nie jak się już go popełni? Skoczek F6 to jest chyba najlepsza opcja w tym momencie dla czarnego. Tak jak patrzę ze wszystkich alternatyw. Tego ruchu obawiałem się najbardziej. To na pewno. I mógłbym zbić na E5, ale tutaj chyba taki wariancik. Skoczek bije D5, E bije D5.
I po prostu skoczek B4. I ten pionek na D5 jest troszeczkę tutaj osaczony. I normalnie bym się cieszył, że pozycja jest otwarta, bo rywal ma króla w centrum, ale ja też mam króla w centrum. I to jest zła wiadomość. Więc żeby nie dopuścić do jakiejś tutaj wymiany ciosów, na które mi jakoś nie zależy mi jakoś bardzo, to chyba po prostu zagramy sobie tak, żeby tego gońca w centrum utrzymać. Więc to będzie ruch goniec G5. No to tak chyba trzeba zbić. Logika nakazuje. I wykorzystując związanego skoczka na C6, albo skoczek E5, albo D bije E5. To dobre, to dobre. Skoczek E5, skoczek E5, goniec B7, wieża D8. Więc nie, skoczek E5, skoczek E5, D bije E5, aha, hetman B6 ma na koniec. Kurczę, no. Broni się. Czy on jeszcze nie wie, czy się broni? Ja wiem, że on się może obronić. Ale to chyba jest i tak najlepsza opcja, którą mogę dostać. Plus atak na F7. Też myślę, że znalezienie poskoczek bije 5, goniec B7, wieża D8 zamiast wieża B8 to nie jest proste zadanie. Ale żeby nie było po tym, że grałem jakieś tutaj pułapki, to zbiję po prostu na E5. No i na hetman E5 po prostu zbijemy sobie gońca. Ok. No, myślę, że danie szacha jeszcze by nie zaszkodziło. Wymuszam król E7 tutaj i dopiero potem sobie tam zagram jakiś, nie wiem, hetman C1 nawet. Żeby tego gońca nie zgubić tylko potem. Jeszcze jest goniec C6, król E7, skoczek D2, tylko że potem to wszystko będzie takie powiązane. O, dziękuję za rajdzika. Panie arcymisiu. Co tam było na streamie? A, Arena Kings, tak? Pewnie. Jak dał rajda, to pewnie wygrał. Bo że bezinteresownie coś zrobił, to nie wierzę. Wywołuję do tablicy niniejszym. Czy arcymistrz wygrał turniej?
Daj spokój. Daj spokój. A co tam drugi byłem? Bez przesady. O! Czyżby sandbagging? Zrzucanie rankingu? Przestępstwo. Ach, skromny ten nasz arcymistrz. A niepotrzebnie. Dobra, słuchajcie, chyba zagram miękki ruch po prostu, taki bojaźliwy, obronie pionka na B2. Tak mi się zdaje. A ja mam w ogóle bardzo mało czasu. To może trzeba tym tematem zarządzić. Czyli to była taka strategia, zrobić rajda, niech ja się zagadam i potem heheszki w internecie. Szach. No dobra, no to odbijamy piłeczkę. Taki trochę tenis szachowy. To będzie chyba dobry moment, żeby tego szacha na C6 wtrącić, żeby on się tutaj nie zroszował i wtedy sobie gdzieś tam za chwilę wyjdę przez D5. Ups, tak się nie gra w szachy. Wcześniej nie chciałem tego robić po prostu, bo no, tam się bałem, że ten goniec mi się złapie. A teraz wygląda to znacznie lepiej. Tak? Chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak. Natomiast skoczka z B1 wypadałoby w końcu wyprowadzić. Oj, grozi mat na H2. F4 nie wolno, bo hetman C5. Tu są widełki. Więc trzeba będzie zagrać G3 grzecznie. I tutaj myślę, że rywal może się pokusić o jakieś takie H5 i to będzie wymagało reakcji z mojej strony do takiej zdecydowanej w postaci chyba skoczek D2, H4, skoczek F3 z tempem na hetmana i na hetman H5, hetman G5. Hetman triumfalnie wchodzi z atakiem na hetmana i na wieżę na D8, grożąc matem. Z uwagi na to, że mam mało czasu, to po prostu będę te ruchy odklepywał bezmyślnie. Mam nadzieję, że policzyłem to przynajmniej na 30% poprawnie. Ale zupełnie niepotrzebnie w jakieś tutaj w jakąś bójkę gołębi się wdałem. Tak jest. Zrobił to. Partia hiszpańska nastąpiła, więc te ruchy jak najbardziej poprawne ze strony czarnego, nawet niepokojąco dobrze zawodnik grał, grający czarnymi, Rodak zresztą. I tutaj nastąpiło B5. B5 to na pewno nie jest ruch taki główny teoretycznie. Skoczek F6 zdecydowanie należy zagrać czarnymi, jeżeli szukamy głównych linii.
Na co można roszadkę zrobić, można zagrać D3, jak się chce tak grać może bardziej w nowoczesnym wydaniu tę partię hiszpańską. Natomiast rywal zagrał B5. Jest to moim zdaniem przedwczesne z tego prostego powodu, że w tym momencie przestawienie mojego gońca na pole B3, na tę przekątną, otwiera nowe możliwości. Nowe możliwości, jeżeli chodzi o atakowanie tego najbardziej wrażliwego punktu w szachach, czyli punktu F7. I tutaj jeszcze, znaczy nie, w ogóle poskoczek F6, co byłoby jakąś tam ciekawą próbą przejścia do tych głównych pozycji. Prawdopodobnie mogę się zacząć zastanawiać nad czymś takim jak skoczek G5 albo D4. Myślę, że D4 obiektywnie jest lepsze, albo skoczek G5 mielibyśmy taką troszeczkę wariację na temat ataku smażonej wątróbki, czyli po E bije D5, gdyby nastąpiło skoczek D5, skoczek F7, król F7, hetman F3, motyw znany prawdopodobnie z internetu, król E6, skoczek C3, no i tutaj czarne są w dużym tarapacie, naprawdę już się robi gęsto. Oczywiście bić nie trzeba na D5, można zagrać równie dobrze skoczek D4, skoczek A5, no i otwiera się nowa dyskusja. Natomiast tu pewnie też po D4 miałbym dobrze. Rywal zagrał goniec B7, na co ja D4? Stwierdziłem po prostu, nie pamiętałem, tak szczerze przyznaję się bez bicia, nie pamiętałem, co tutaj się gra. Myślałem też przez chwilę nad goniec D5, żeby to związanie tutaj stworzyć i ewentualnie grozić biciem pionka na E5 skoczkiem. Natomiast ja jakoś tak stwierdziłem, że to chyba nie będzie działało. Goniec D5, nie wiem, skoczek F6 na przykład i na wypadek skoczek E5, prawdopodobnie bicie na D5. No tak, bicie, bicie. Nie wygląda to jak coś bardzo obiecującego dla białych. Więc nie. No to zagrałem sobie D4, bo jeżeli rywal gra tak trochę, można powiedzieć, wolniej, w tym sensie, że nie wyprowadza figur ze skrzydła królewskiego, więc nie przygotowuje roszady, no to naturalne jest to, żeby spróbować pozycję w centrum otworzyć, przez to powinny się gdzieś tam stworzyć możliwości atakowania króla przeciwnika w centrum. Przeciwnik D5, no to jest totalny kataklizm, na pewno tak nie wolno było zagrać, to jest zdecydowanie pierwszy i chyba decydujący błąd. Myślę, że trzeba było po prostu zbić na D4 i tu bym myślał raczej nie bicie na D4, raczej skoczek G5 bym rozpatrywał, żeby zaatakować na F7 i poskoczek H6, może nawet hetman H5, jakieś takie próby agresorskie, albo ewentualnie zagrać C3 i po prostu tak trochę gambitowo powiedzieć, że oddaję pionka za szybki rozwój i fajną inicjatywę. To był generalny plan. Natomiast po D5 no to już jest źle dla czarnych. Liczyłem E bije D5, ale po E bije D5 coś mi się nie podobało.
Co to było? Skoczek A5 chyba. Nie skoczek D4 właśnie, tylko skoczek A5. I za chwilę przeciwnik bije na B3, bije na D5. Na przykład skoczek E5. To by była chyba najgorsza wersja dla mnie. Tutaj nawet może czarne stoją w porządku. Nie mówię, że jakoś tam świetnie, no bo mają pionka mniej, ale to nie wygląda aż tak głupio, jak się zaczęło. Więc zbiłem gońcem, bo po prostu ten goniec na D5 stoi fantastycznie. Stwarza związanie na skoczka i gońca na B7, atakuje na punkt F7, bijąc pionkiem bym sobie tego gońca tylko zamknął zupełnie bez sensu. Skoczek F6. I tutaj znowu można było zbić na E5, ale wtedy bicie na D5, ED, skoczek B4, trzy figury czarne atakują pionka na D5 i tego pionka mi było po prostu po ludzku szkoda. Pozycja pewnie też jest bardzo dobra dla białych, ale po prostu jej nie chciałem. Więc wolałem zagrać goniec G5. Skoro mam pionka przewagi, to i w tamtym wariancie też bym miał pionka przewagi, to nie ma sensu dawać rywalowi jakiejś takiej dziwnej kontry. Tutaj zagrał H6 przeciwnik, no to bijemy, oczywiście z tym biciem się liczyłem. Problem czarnego jest taki, że pionek na E5 wcale nie jest broniony, bo ten skoczek jest po prostu tutaj związany. Skoczek bije 5, skoczek bije 5, D bije 5. Ta alternatywna opcja to było goniec B7 w tej pozycji. No i po wieża B8 oczywiście zdobywamy figurę. Natomiast rywal mógłby zagrać wieżę D8. I tutaj no dzięki temu związaniu na pionka na D4 wszystko tam się w miarę powiedzmy trzyma. Więc tak nie było. Zbił na E5, ja zbiłem na E5, hetman E5. Tu właściwie na pewno było hetman B6. Tu w ogóle nie ma możliwości, że nie. Trzeba było po prostu gońca bronić. No ale tak nie zagrał. Zbił, ja zbiłem, wieżę D8 i tutaj mówiłem, że goniec C6 było taką moją główną opcją. Natomiast po król E7 może tak trzeba było grać, tylko że po... No właśnie. Jakiś tam hetman C1 mi się nie podobało, bo po prostu przeciwnik gra wieża D6. No i tak sobie z daleka policzyłem, że jak zagram goniec D5, to wieża bije D5 i tracę wieżę, bo mam, tracę gońca, bo jest związanie. A na ewentualny goniec B7... A w sumie nie wiem, co mi się tu nie podobało, bo tu po wieża B6 mogę uciec na D5. Może tak trzeba było grać. Przynajmniej król byłby zderoszowany. To nie wiem, może leniuszek, może mało czasu, bo się zagadałem, bo niektórzy rajda robili. No nic, obroniłem pionka, szach, no to się bronimy. I w końcu ten goniec C6, król F8, krótka roszada. Znowu późno, no ale nie pierwszy raz po prostu nie miałem wcześniej czasu na roszadę, bo musiałem zbijać figurę przeciwnika.
Goniec D6. To było sprytne, bo grozi mat na H2, a po ewentualnym F4, co się wydaje naturalne, czarne grają hetman C5 szach, król H1, hetman C6 odbijają czarne figurę i białe nadal stoją lepiej, wiadomo, chociażby z tego powodu, że mój król jest bardziej bezpieczny, ale mieć, a nie mieć figury przewagi, no to są dwie figury, także nie opłacało się to zupełnie. G3 jedyny ruch w takim razie, żeby strat żadnych nie ponieść. Rywal H5. Dobrze. H4 tutaj jest groźbą bicie na G3, otwarcie pozycji mat. Gdyby rywal miał 3-4 ruchy do wykonania z rzędu, to byłbym tutaj już na deskach. Natomiast udało się znaleźć taki motyw jak skoczek D2 z ideą skoczek F3 i pełną konsolidacją H4, skoczek F3, hetman H5, hetman G5. To policzyłem z daleka. Na szczęście wystarczająco dobrze. Grozi wymiana hetmanów, oczywiście końcówka kompletnie wygrana i bicie na D8, co zresztą nastąpiło, co było do udowodnienia. Koniec.